What I'm going to explain to you right now, there's a couple of big things I've explained to you that are important.
Wytłumaczę wam teraz. Wytłumaczyłem już dwie rzeczy, które są bardzo ważne.
Number one, the products were the most important for me in my success.
Po pierwsze, w osiągnięciu sukcesu najbardziej pomogły mi produkty.
Number two was keeping everything fun, simple, easy, magical, okay?
Po drugie, podkreśliłem prostotę, radość i magię przedsięwzięcia.
The next one was sticking to the plan of daily method of operation of getting 10 in the business.
Trzecią kwestią było pożądanie za planem działania. Werbując 10 osób do biznesu.
This next one is one of my biggest key points of my success.
Kolejna rzecz była kluczem do mojego sukcesu, więc słuchajcie.
So listen into this. I know we've been here a while and we're getting close to the end of the day, but this is one of my biggest things that made me so successful, okay?
Wiem, że siedzimy to już długo i zbliża się koniec dnia. Ale podam wam teraz najważniejszy powód mojego sukcesu.
I was always very concerned with how good my people have been and how good they do.
Zawsze przejmowałem się tym, na ile moi ludzie byli dobrzy i jak sobie radzili.
And that just didn't happen from the first month.
Nie tylko podczas pierwszego miesiąca działalności.
That's still happening today, okay?
Nadal tak jest. Ale przez pierwsze 72 godziny bardzo się o to martwiłem.
But I was very concerned the very first 72 hours. Now, there's not something, a miracle about that number, but here's the reason why that amount of time is so important.
W tej liczbie nie ma nic niezwykłego. Ale oto dlaczego ta ilość czasu jest tak niezmiernie ważna.
They just got done with the opportunity meeting.
Właśnie skończyli spotkanie informacyjne.
Now, when they get home and they start to explain this to their spouse, guess what happens?
Kiedy wrócą do domu i zaczną opowiadać o tym swoim współmałżonkom, zgadnijcie, co zajdzie.
The spouse is either very excited or extremely negative, okay?
Współmałżonek albo bardzo się tym podekscytuje, albo będzie miał negatywne nastawienie i będzie szydził z żony.
And starts putting that little housewife down, bad housewife, crazy woman, lunatic with powders and tablets, okay?
Niedobra żona, szalona, wariatka z tabletkami.
So that's where the sponsor comes in, okay?
W tym momencie ważny jest sponsor.
And so what I do is immediately the next day we're going to meet and we're going to go to the career book and we're going to make up who do you know of everybody that wants to get on the products and who do you know of everybody that wants to get out to the business.
Natychmiast następnego dnia spotykamy się. Przeglądamy podręcznik, spisujemy listę wszystkich znajomych, którzy chcieliby spróbować produkty i tych, którzy chcieliby wejść w biznes.
So the first thing I do is I tell this person what they're supposed to do, which is to make up the list.
Najpierw mówię tej osobie, co powinna zrobić. To znaczy sporządzić listę.
Then the next thing I go out and do is I show them how to do the presentations.
Następnie uczę ją, jak się robi pokaz.
So for instance, with Jerry, I said, now Jerry, who are these out of these people you want to get on the products?
Na przykład powiedziałem Jerry, którym z tych osób chciałabyś sprzedać produkty?
And they said, well, these people here.
Odpowiedziała tym.
And I said, well, who do you want to get on the business?
Zapytałem, którym chciałabyś zaproponować wejście w biznes.
They said, these people here.
Odpowiedziała tym.
I said, okay, Jerry, here's what I'm going to do.
Powiedziałem, ok Jerry, oto co zrobię.
I'm going to take some time out of my day to make some of these presentations for you.
Poświęcę część mojego dnia i zrobię za ciebie pokazy.
Okay, write that down. I'm going to do the presentations for you.
Zapiszcie to sobie. Poprowadzę za ciebie pokaz.
You can't believe how much relief Jerry was from me saying that, okay?
Nie macie pojęcia, jak Jerry ulżyło, kiedy to powiedziałem.
She was excited about the business.
Była podekscytowana możliwością, chciała zacząć rozkręcać biznes.
She wanted to do the business, but yet she had never done anything like this, so she was scared to death, okay?
Ale nigdy przedtem czegoś takiego nie robiła i była śmiertelnie przerażona.
So when I said I would do some of these presentations for her, it was like, wow, he's going to help me out here, okay?
Zatem kiedy zaproponowałem, że poprowadzę za nią kilka pokazów, pomyślała, rany, on mi pomoże.
Now I said, now while I'm doing these presentations, Jerry, the important thing is you better listen to what I say, because after 4 or 5 of these, I'm going to make you do a part of the presentation on your own.
Powiedziałem jej, że podczas moich pokazów najważniejsze jest to, by słuchała, co mówię. Gdyż po 4 czy 5 razach będę chciał, by sama poprowadziła część pokazu.
I'll do a part, then you do a part.
Ja wykonam swoją część, a potem przyjdzie kolej na nią.
And then we'll keep doing that until you know how to do it on your own.
Zrobimy to tyle razy, aż nauczy się sama je robić.